Siemanko, tutaj Szalony Wojciu, a ze mną dzisiaj jest Marcin, przywitaj się.
Siemanko!
E, Dzisiaj przedstawimy nasze karty. E, Marcin, masz jakąś wymian- na karty na wymianę?
Na razie nie.
I ja y, zapraszam was do napisania na P W, na, na, na YouTube, a tam możemy ustalić co, jak. Też mam, ja mam karty na wymianę. Ym, mm, Marcin, mógłbyś nam podać e, twój album? Pierw. Dobrze.
Ale nie pokazuję okładki.
O, dobrze, tą okładkę tą nie było go stać na w ogóle na album. Nie no, przecież żartuję. Już poczekajcie, tylko otworzę, bo będzie mi się lepiej kartkowało.
No mam pomysł.
O! Może tak to będzie, o. U góry. U góry. U, u góry, czekaj, o. Karim Benzema. Potem James Rodriguez. E, potem Toni Kroos. Nas-, tutaj następnie La Decima. Mm. Cały Real. I tutaj Key Player. Y, Luka Modric. Następnie Double Trouble, który dzisiaj Marcin zdobył po wymianie y, Realu. I następnie Game Changer y, Cristiano Ronaldo. Poczekajcie, tylko sobie odłożę tutaj na chwilę telefon. Przewrócimy na następną stronę. Ym, następnie mamy tak.